Słuchajcie, mamy pojedynek M M A, jesteśmy w drugiej części, zobaczcie, w pierwszej się pięknie bawiły smerfy, ale to są bracia i oni się też leją, zobaczcie, to się zdarza. Cicho zobaczyli mnie, popsułem im zabawę. Uwaga, walka, fight. Nic nie mówię, kochani, a i zepsułem fajną zabawę. Myślałem, że nagramy, jak berbeluchy się tutaj e, biją. Hej, hej, dawaj tu, nie obracaj się od niego. Chodź tu, nie uciekaj ty, chodź tu, uciekaj, no. Pobawcie się troszkę ładnie sami. Pobawcie się, piękne jesteście miśki. No, mój jak ślicznie liżą, ludzie. Słuchajcie, to jest niesamowite, że oni nie wyłażą z tego kartonu, mają tam dwa, uciekaj, bo oni będą zaraz jedli, zaraz się najedzą. Słuchajcie, tam mają taki karton, toaletkę, wychodzą sobie, załatwiają swoje sprawy, chociaż w tym wieku to mamusia dużo za nie robi. Jest bardzo dobrą matką. Nasz wspaniały mop berbeluch, popatrz. Mop. Ej, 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 hej, Niunia, pokaż pysk, ej, pokaż pysk. Taki fajny, niewinny pysior. Jest naprawdę super, super mamusia jesteś, wiesz, jesteś ekstra mamusia. A berbeluchy się biją czy nie biją? Nie biją się. Zobaczymy może na koniec filmu, jak usłyszę, że się biją, to przyjdziemy i po cichutku e, nagramy, bo to naprawdę e, fajne, fajne robi wrażenie. Także chłopaki, czekamy do boju. Ja wracam do Matyldy, kochani, na gorąco. To jest drugi odcineczek. Jak tylko usłyszę, słuchajcie, ustawiam się na statywie. Matyldo, myślę, że się nie obrazi, że co jakiś czas pójdziemy podpatrzeć nasze Double Trouble. Mamy dwóch wspaniałych zawodników M M A, a ja wracam do Matyldy w drugim odcinku. Przypominam, kochani, że otwieram taką piękną, dużą pakę, pakę urodzinową, bo mam tutaj sto lat napisane. Także w pierwszej części otworzyliśmy troszkę kart z Ekstraklasy, troszkę kart z Euro. Jest saszetka, z którą nie wiem co zrobić, ale będę czekał, jak powiesz mi po obejrzeniu filmu. Jako tajemnicza siódemka nasza Matylda funkcjonuje na YouTube. Pozdrawiamy Cię gorąco i serdecznie. W pierwszej części się troszkę wzruszyłem, powiem Wam szczerze. Zresztą zapraszam, kto nie oglądał, myślę, że fajny, spokojny odcinek. Spokojny, bo tu nikogo nie ma. Słuchajcie, jak dobrze posłuchacie, to słychać zmywarę. A jak jeszcze bardziej, to posłyszycie jeszcze i pralę. Także tatuś ma troszkę zajęć. Matyldo, liścik przeczytany. E, ach, tu mam odwrócić kartkę. Tak, bo to są braki twoje. Będę zaraz nad tym również pracował. I tak jak obiecałem, część z tej przesyłki, kochani, e, wyciągnę. Jeszcze taki piękny plan lekcji z Górnika Zabrze. No, niesamowite. Część z tej przesyłki, kochani, e, otworzę teraz sam, ale tu jest dużo rzeczy dla moich małych berbeluchów, dlatego e, Zrobimy dzisiaj z nimi po południu specjalny odcinek. Zobaczymy, może jak wrócimy z treningu. Tu mam karty C L czternaście piętnaście i te karty teraz, Matyldo, otworzę. Także słuchaj, z Twojej przepięknej przesyłki zrobimy trzyczęściowy odcinek co najmniej, dlatego że ja spróbuję w tych dwóch częściach otworzyć to, co mogę sam otworzyć. Walka? Nie. Jakiś był pojedynek, ale ten. Tu są trzy cuksy, które czekają, Matyldo, do Ciebie. E, natomiast ja... Co się dzieje? Mamusia nakrzyczała na swoje dzieci, widzicie? Jest naprawdę dobrą matką. E, kochani, bazóweczki nie będziemy komentować. E, nie obraź się, Matyldo, nie komentujemy w ogóle bazóweczek, bo jest na to już bardzo malutko czasu. My i tak ograniczyliśmy działalność kanału do minimum. Nie robimy żadnego maratonu, nie mam za cel otworzyć dzisiaj pięciu paczek, zajmuję się tylko tobą. Chciałbym odzyskać radość z tego zajęcia i zabawę i świetnie się bawić tak jak wy, a nie pod presją, pod ciśnieniem. Cały czas w bajzlu, w syfie. Uff. Tragedia. Nie ma to nic wspólnego z przyjemnością, którą e, karty potrafią dać, bo karty dają naprawdę fajną przyjemność. Jak ktoś się w to wkręci i poczuje, e, można się tym zarazić. E, ostatnio ktoś napisał, że się zaraził od nas. E, piszcie w filmiku w komentarzach, czy jest ktoś, kto rozpoczął kolekcjonowanie kart pod wpływem oglądania naszego kanału. Jeżeli ktoś taki jest, to napiszcie w komentarzu. Ja bym z ciekawością chciał zobaczyć, czy jest kilka osób, które się jakby odpaliły e, do kolekcjonowania kart piłkarskich. Tu mamy, kochani, cały czas bazóweczki. Także lecimy przez te bazóweczki. O, tu się, kochani, jakieś paski pojawiły. No to się zatrzymujemy. Zatrzymujemy się przy Dawidzie Silva z Manchesteru City. Zobaczymy, kto z nich będzie miał najwięcej. Ten ma dwieście trzydzieści pięć. Mamy, słuchajcie, kolejnego masterka z Olympiakosu dwieście trzydzieści cztery, czyli zaraz jeden za Silvą. Mamy, słuchajcie, Pirlo z Juventusu. Ten ma dwieście trzydzieści osiem. Chyba zarzuty wolne, które piękne sadzi. Walimy go na początek. Tu mamy, kochani, w tym momencie mastera Igora Akiniewa dwieście osiemnaście. No, jak na bramkarza ma najmniej. Wow! Diego Costa, słuchajcie, Game Changer dwieście czterdzieści sześć. I już robimy miejsce, słuchajcie, na czole, na czele. No i na koniec godło Olympiakosu. Fajne karty, super. Eee, dajemy to na górę. Ach, myślałem, że to była ostatnia saszetka, to jest jeszcze jedna. Kochani, podobna historia, znowu się coś świeci. Mamy Defensive Rock Dante z Bayernu Monachium. Mamy, słuchajcie, ee, Mirandę, tak, z Atletico. I teraz tak, dwieście trzydzieści, dwieście trzydzieści. No patrzcie, jak remisowo zagrali chłopaki. Jest Manchester, jest Anderlecht. Anderlecht dochodzi do albumu sto procent. Nam brakowało dwa godła. Po twojej paczce brakuje nam jedno godło. Chociaż nie wiem, czy czasem Manchester też nam nie brakował. My chyba będziemy mieli komplet po tej twojej wymianie godeł. I dwie bazóweczki. Eee, także słuchajcie, no ta ostatnia saszetka remisowa. Eee, Matyldo, pozwolisz, że lecę dalej. Będę wyszukiwał to, co mogę sam, kochani, zrobić. Obiecałem mamie dzisiaj pusty stół tutaj. Już nie wiem, jak się tłumaczyć, chociaż dzisiaj posprzątam całą chałupę na błysk, to może wybaczy, że stół jeszcze jeden dzień został, nie dłużej. E, to jest dla mamci, a jeszcze coś dostanie? Słuchajcie, otwierać ręcznie ostrożnie. Karty specjalne dla Gutka i pana Seby zostawiam na potem. Słuchajcie, karty dla Kudłacza zostawiam na potem. Mamy, słuchajcie, Ekstraklasa. Ekstraklasę otwieramy teraz. Nie piszę jaka edycja, także z ciekawością zaraz zobaczymy. Słuchajcie, to jest Ekstraklasa stara, czyli, uwaga, przerzuciłem, nie ma za trzy. Słuchajcie, jest limitowana edycja Wukowicza. Jest Socha, ale w pięknym stanie, Tomasz, jakbyś dopiero otwierała saszetki. Jest, słuchajcie, Arkadiusz Piech. Jest y, Cohen, to są bazóweczki, to lecimy szybciutko. Tu jest Ekstraklasa, przeplata się, jest Gwiazda Kaczmarka z Łodzi. E, jest Wróbel z P G E. Mamy, słuchajcie, Wiśnie i Ma-, Matsui, tak, i Pena. Czyli mamy pomieszane troszkę e, dwanaście, trzynaście, trzynaście, czternaście. Fajne są takie miksy. Naprawdę e, przypominam Wam, że to jest pierwsza przesyłka Matyldy. Także Matyldo, powiem Ci, że fest się napracowałaś, naprawdę. Ja doceniam to bardzo. E, no zaskoczyłaś mnie, bardzo przyjemnie i miło, naprawdę. E, my nawet, powiem Wam, z naszą sytuacją czasową mielibyśmy problem w ten sposób organizować przesyłki. Raz, żebyśmy sobie finansowo nie poradzili, wysyłając Wam paczki, nie dalibyśmy po prostu rady. E, no musielibyśmy z tego przedsięwzięcia zrobić, e, przedsiębiorstwo, fabrykę, zatrudnić jeszcze ze dwie, trzy osoby, które by tutaj z nami miały pracować. Nie wiem, chyba kanał musiałby być płatny, a myślę, że do tego nigdy w życiu nie dojdzie. Także to jest nasza zabawa, hobby i cieszymy się, że jesteście, a tam są fajne rzeczy. Ekstraklasa czternaście piętnaście. Pach. Natomiast yy, to top loaderek zostawimy na koniec. Także otwieramy, słuchajcie, saszeteczki, patrzymy, co się dzieje czternaście piętnaście. Słuchajcie, bazowe, tak jak wiecie, lecimy szybciutko.
E, kolejne bazowe, tu mamy Markowicza, jest Duda, jest Piast Gliwice. Lecimy szybciutko. Jest, słuchajcie, kluczowy Murawski. Proszę bardzo, piękna karta. Piękna karta, słuchajcie. Eee, no muszę pogratulować grafikom Panini. Mają e, sporą wyobraźnię. Firma widać ma bardzo duże doświadczenie. E, jedyny mówiłem w poprzednim odcinku, jako że jest czarne tło, uważajcie bardzo na rogi. Trzy razy zaniesiecie te karty do szkoły w kieszeni i można je wyrzucić do kosza. A szkoda, bo to są naprawdę fajne karty. E, jedziemy dalej. Słuchajcie, nie słyszę pojedynków z klatki. Szkoda, bo poszedłbym, nagrał trochę nasze dable, jak się leją. Ale nie słychać. E, pewnie śpią. Niech śpią. Dorosną jeszcze nie raz pokażemy, ale jak będzie pojedynek kiedyś M M A naszych dubli, to pokażemy, jak się leją. Oj, potrafią się lać. E, Stevicz, gwiazda. I kochani, na koniec mamy, uwaga, limitowaną edycję Grzesiu Kuświk. E, nie mamy tej karty w albumie, także pięknie Ci dziękujemy. Trafia to do naszego albumu. Piękna limitka z ruchu Chorzów Grzegorza Kuświka. Pozdrawiamy cały ruch. Ostatnio z Ecikiem z ruchu miałem przyjemność się pofotografować w szatni w trakcie eskorty. Piszecie w komentarzach pod naszym zdjęciem, żeby Ecik wracał, słuchajcie, do ruchu. E, no, wybrał taką drogę, trzeba to uszanować. Nie wiem, czy ekonomicznie mu tu lepiej, czy... E, różne są pobudki, dlaczego tak się dzieje. W każdym bądź razie cieszymy się, na razie Ecik jest z nami, a ruch gorąco pozdrawiamy. A to miłe jest, kiedy zawodnik odchodzi z klubu, a kibice e, miło go wspominają. Pamiętam, jak miło był przywitany Ariel Borysiuk z Legii Warszawa, jak przyjechał z Lechią Gdańsk. Byliśmy na tym meczu na żywo z Dudkiem w Warszawie. Niesamowite to było. Dla mnie wspaniałe doświadczenie. E, Ekstraklasa czternaście piętnaście. Oj, widzę, że Matylda po boksie, po boksie. Musi być sto procent. Na pewno takiego boksa strzelałaś. I teraz, yy, no, ładne rzeczy. Za trzy trafiony. Uwaga. I uwaga, będzie double? Nie ma double, tylko raz za trzy. Jedziemy z kolejnymi, słuchajcie, kartami. Mamy tutaj tak, ze Śląska, z Ruchu, z Gieksy i Godło Cracovii. E, mamy tutaj znowu, słuchajcie, bazóweczki i Godło Lecha Poznań. Tak. Mamy, słuchajcie, fajnie tak, nie? Słychać zmywarę. Rzadko tak jest w tym domu. E, mamy tu, słuchajcie, teraz Szeligę Bartka, tak? I jeszcze kilka kart. O, proszę. Jest tu lubieniec fanów Steblecki i, i bazóweczki z Boguskim na końcu.
Troszkę katarek mnie łapie, wczoraj na krótko grałem. Słuchajcie, Vasconcelos. Witaj, Vasco, w naszej kolekcji. No pięknie. Franiu Smuda. Długo nie mogliśmy Franka ustrzelić, ale już mamy. Mamy też na wymianę Frania, także fajna karta. Słuchajcie, Hamalainen, ulubieniec fanów. Nie wiem, czy to też czasem nie do naszego albumu. Eee, tu mamy, kochani, Surmę Łukasza z Ruchu Chorzów. Tu jest, słuchajcie, z Cracovii Adam Marciniak. No i z Lecha Poznań e, Wołąkiewicz Hubert. E, piękny stan kart. Normalnie czuję, że ty je wyjęłaś z saszetki, zobaczyłaś, że je masz i schowałaś z powrotem do saszetki. Tak to dokładnie e, wygląda. Tu mamy, słuchajcie, bazóweczki, bazóweczki. Przyjemnie się otwiera taką przesyłkę. Naprawdę, Matyldo, jesteś zawodowcem. Natomiast e, gorąco musimy Cię polecić. Otwieraj kanał, e, gra w piłkę. Czytałem w poprzednim liście, słuchajcie, ma jedenaście lat, jest kapitanem w drużynie chłopaków, słuchajcie, także no, uu, klasa. Sebastian Bartlewski. E, także szacunek wielki. Mówię, dorośniesz kiedyś do juniorskiej piły, zostaniesz z nami przy piłce, Bozia oszczędzi Ci kontuzji, rozwój będziesz miała, to fajna przyszłość. E, mamy Maka. Jest na końcu, słuchajcie, Linetti Karol z Lecha. E, jedziemy dalej. Mamy, słuchajcie, tutaj e, Sebastiana Mile. Super. E, kolejna saszetka, słuchajcie, jest Brożek, Gola, jest Patejuk Sebastian, Rogalski, no i oczywiście Dołda, mój ulubieniec, bardzo lubię chłopaka, przypadł mi bardzo do gustu. Pamiętam piękną bramę, którą w Lidze Europy sieknął. Strasznie mi tą bramą się spodobał. Brama dostępna na naszym kanale. Eee... <laughs> No nie, nie zawsze na YouTube się udaje bramy dodawać, nie? No niestety tak to funkcjonuje, są prawa gdzieś tam i e, natomiast Drygas, Pazdan i Sawela z gwiazd, gwiazd, z kart gwiazd. Tu mam, kochani, z Zabrza. Jest znowu Franio z nami, czyli dwa razy już na wymianę. Jest, słuchajcie, Janukiewicz, bramkarz z Pogoni. Pogoni gratulujemy. Ostatnio Legii przetrzepała skórę. Nie wiem tylko, czy Zgoda wróciła do Was, czy nie, bo wiem, że to były zaprzyjaźnione kluby. Natomiast potem wzięli na chwileczkę rozwód i, i chyba Zgoda wraca. Chociaż nie jestem pewien. Kochani, dalej Ekstraklasa czternaście piętnaście. Pozwolę sobie na otwarcie jeszcze jednej przesyłeczki. Natomiast Matyldo, no będziesz miała kilka odcinków z nami. No siłą rzeczy nie da się tego, kochani, e, zrobić w jeden odcinek. Ja nie chciałbym profanować waszej pracy. To są wasze, wasze, wasza ciężka pra-, wa-, wasza ciężka praca, słuchajcie. Tak przygotować przesyłkę, to Za trzy. To wymaga dużo pracy, no nie ma co mówić. Również i nam wymaga dużo pracy, kiedy my potem bierzemy taki list. Halo, halo, gdzie jest list? Ach, tu mam list. Bierzemy album, siadamy i żmudnie te cyferki zamieniamy w nazwiska. Nazwiska szukamy w tych i przygotowujemy. To też jest ciężka praca, także e, jakby obustronna. Zobaczcie, mamy Pazdana. Tu są bazóweczki. Ok. E, już teraz jestem na sto procent pewny, że jesteś po boksiku. E, mówię, zapraszamy po boksiki do nas, jeżeli ktoś jeszcze e, tą edycję zbiera, e, poluje na top mistrza, to zapraszamy e, po nasze boksiki. E, teraz mamy tutaj, słuchajcie, Marcin Budziński. Jest w tym momencie Iżwold, ulubieniec fanów. Mamy mistrza obrony Prusaka. No i e, bazowe karty. Potem będę się bawił to i jakby na edycję rozkładał, na specjalne, na bazowe. Ale już bez presji i ciśnienia, że czeka następny film i ktoś z was klepie w klawiaturę, kiedy ja następny. Uff, nawet nie wiecie, jak się cieszę. Kamień mi z serducha spadł. E, Piotr Grzelczak i karta z Legii Warszawa. W tym momencie Kucharczyk. E, bazówek z Legii Warszawa jest najmniej. Stwierdzam to na sto procent. Sokołowski, e, Górnik Zabrze, Lech Poznań. Hmm. Jedziemy następną. Tu mamy, kochani, e, bazowy zestawik z Ekstraklasy. I na koniec nam się świeci coś. Świeci nam się, słuchajcie, mistrz obrony Trela. Eee, Bartlewski Sebastian z Podbeskidzia. Tu już mamy bazowo. Słuchajcie, idę zobaczyć, która minuta jest filmiku. Eee, idę sprawdzić, kochani, jak to tam się nam czasowo rozkłada. Eee, troszkę kolanka bolą, ale biegałem za piłą wczoraj dużo, pobawiliśmy się fajnie. Słuchajcie, siedemnasta minuta, czyli tak, zwierzyna się nie bije. Jeszcze sprawdzę, czy aby na pewno. Chłopaki, hej, miśki, miśki śpią. Słuchajcie, no jak śpią, nie będziemy ich dokuczać. Eee, korci mnie strasznie, tak jak was, żebym jeszcze jedno otworzył i chyba se na to, Matyldo, jeszcze pozwolę. Słuchajcie, tu jest, tu jest C dla Gucia, czyli to na pewno będziemy z Guciem otwierać. Słuchajcie, ach, jeszcze jedno Champions League otworzę, dobra? Słuchajcie, tu jest jeszcze niespodzianek, a niespodzianek, także bądźcie z nami. E, ja spróbuję, Matyldo, być może dzisiaj całą tą twoją przesyłkę zrobić. Pozostałe jedną albo dwie części. Zobaczymy, jak się z tym uporamy. Zrobimy z moimi berbeluchami, ale wtedy już będzie troszeczkę głośniej. Natomiast ja w tym momencie jeszcze sobie rzucę za trzy.
Trafione. I biorę się za saszetkę z Pirlo, z Neymarem i co oni tu nam dają? Oni nam tutaj dają, słuchajcie, karty bazowe. Dobra. Teraz, słuchajcie, robimy tą saszetkę. A w tej saszetce pobawimy się, zagramy, słuchajcie, o króla saszetki. Kto wygrał i jaki klub, dobra? Zaraz Wam pokażę, jak to się bawi. dwieście szesnaście z Bayernu Leverkusen, dwieście szesnaście z Bayernu Leverkusen, dwieście osiemnaście już go pobija Kakitani z Basel. Uwaga, Jordi Alba dwieście siedemnaście przegrywa w tym momencie. Uwaga, dwieście dwanaście przegrywa w tym momencie Schalke i z Malmo dwieście dwanaście. Proszę Państwa, zwycięzcą saszetki zostaje Yoshiro Kakitani, F C Basel. Ta da da da. W różny sposób można się bawić, kochani. Jak ktoś to lubi i frajdę to sprawia, to naprawdę zabawę można znaleźć we wszystkim. Natomiast kiedy y, ostatnimi czasy y, przy tej presji, przy tym wszystkim, co się działo, to my zabawę jak gdyby straciliśmy. Jeszcze raz się zabawimy. Uwaga, Buffon pewnie nie wygra, bo dwieście jedenaście rzadko bramkarze wygrywają, ale dwieście jedenaście też ma Fernandez. dwieście, słuchajcie, ma tylko z Anderlechtu. Eee, Acze, nie chciałbym źle przeczytać, Frank Acheampong. Acheampong. Eee, słuchajcie, dwieście dziesięć ma Gonzales. No czyżby Buffon nam wygrał tą saszetkę? Uwaga, ostatnia karta. No tak, ale numer. Słuchajcie, bramkarz, czyli Buffon, zresztą marka nie, nie chuda, ale bramkarz tą saszetkę nam wygrał. I ostatni pojedynek. Ostatnia saszetka z trzynaście czternaście. Uwaga, kochani, Balotelli dwieście dwadzieścia siedem. Jeżeli myślicie, że to jest faworyt, to już go odkładam, bo w tym momencie wysuwa się na prowadzenie Iniesta dwieście czterdzieści sześć i myślę, że to zwycięzca naszej saszetki. Pomimo, że mamy, słuchajcie, Mastera z Malmo, ale to jest tylko dwieście czternaście, mamy piękne godło z Bayernu, piękne godło z naszej Chelsea i uwaga, czy wygrał? <laughs> Ta, da, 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 nie wygrał. dwieście pięćdziesiąt jeden Pirlo. Pirlo, gratulujemy Ci, piąteczka, ciach. Eee, tyle w tym odcinku. Fajnie mi się z Wami siedzi. Nie wiem, czy Wam się to fajnie ogląda. Natomiast yy, chciałbym dalej rezać, kochani, ale już będziemy czekać na dzieciaki i spróbuję się zająć teraz Kacpra przesyłką. Ok? Trzymajcie się cieplutko. Na trzeciej części spróbujemy nagrać M M A. Pobudzimy trochę nasze dzieciaki i zobaczymy, jak się leją. Na razie, kochani, do usłyszenia.